Ćwiczyć.
Yourself and do whatever you want to do.
I wielkie mistrzostwa szkoły w Hula Hopie. Proszę bardzo. Już widzę, że osoby mają nawet 3 kółeczka. Nie przesadzajcie, moi drodzy, bo nie starczy tych kółeczek. No i bardzo ładnie. I kręcimy wszyscy.
Pleasure and pain, sometimes the same. I'm not ashamed, there's no name for the game.
No i równo, i równo teraz kręcimy wszyscy.
Boom, boom, my body is
Kamila pokazuje, zobaczcie.
day and night.
Ona pomoże, doradzi, jak to robić, żeby nie spadło.
Shining. Get up and sing it loud. This is the song that makes you feel.
Popatrzcie, jak to robi Kamila. Popatrzcie, jak to robi Kamila i zobaczcie, jak jej to wychodzi ładnie. Ale wam też wychodzi rewelacyjnie. Bardzo ładnie.